Idzie wiosna. Tak wygląda droga. Koniec lutego prawie. dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Nie wiem, czy dzisiaj jest wtorek, czy środa teraz. Gdzieś dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego lutego jest. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Pomału idzie wiosna. I tak wygląda droga. Błoto, woda, śnieg, odwis do osiemnastu stopni ciepła. Droga polna. Gdzieś do ulicy, do sklepu jest... Ja mam dwa i pół kilometra będzie gdzieś. Tutaj normalnie samochody jeżdżą. Na przykład elektryk, wodziarz, listonosz to normalnie małym samochodem. To jakby to jechał duży traktor czy kombajn, tak? To by byli dziury błoto. Albo na przykład po śmiecie, tak? To od razu wkopane. Albo takie dziury po kolana. <clears throat> Odwis idzie do osiemnastu stopni ciepła. Koniec zimy. Skowronki przylecieli. Żurawie przylecieli. Dzikie gęsi. Na środku jest sucho, po bokach tylko tak mokro. Jest błoto i woda stoi. Taki większy samochód by wyjechał. Terenowy też od razu. Czy policja, czy leśny na przykład. To policja do mnie tutaj jeździ, kontrola jest, sprawdzają. Już nie powiem nawet czemu. Także samochód tutaj wyjedzie, tak? Pomału może wyjechać. Jakiś taki większy szybko to też, tylko gdzieś dziury będą.
Najgorzej na polach jest. Dużo śniegu, błoto, woda. Wejdź tam w filcakach czy w gumacach. Znowu telefon dzwoni, nie wierzę. Żaba rechoce. Numer prywatny. Odrzuć lub odbierz. Koniec. Rozłączyła się osoba. Pewnie drugi raz będzie dzwonić zaraz. Dobrze. Tak jak mówiłem. Na polach. Po lewej stronie, po prawej stronie jest błoto, śnieg, woda. Wejdź tam w gumacach czy w filcakach, tak? To się można utopić. Tutaj jest słup energetyczny. Budka. No tak kiedyś byli takie problemy z tą budką, z tym słupem, że tak. Kiedyś kable w nocy ukradziono. To u góry tutaj. Była policja. Eee, raz była budka rozwalona, a drugi raz byli kable odcięte od budki. Dwa razy policja była. Teraz tu wszędzie kontrola jest. Policja jeździ tutaj po tych drogach. Sprawdzają. No dzisiaj akurat jest ładna pogoda. Skowronki już latają, śpiewają. Niedługo znowu telefon dzwoni, nie wierzę. Numer prywatny. Żaba rechoce. A żabów nie ma. Odwróć lub odbierz. Ani jedna, ani druga nie zrobię. Bo to ja film nagrywam. Najgorzej tutaj pod górkę jest. Tu jest paskudzona droga. Dobra, rozłączyła się już. Już się pięć minut. pięć minut osiemnaście sekund. pięć minut dwadzieścia sekund. Dobrze, zobaczymy. Bo ja mogę tylko filmiki do piętnastu minut nagrywać. Bo na przykład jak będzie piętnaście minut, yy, piętnaście minut trzydzieści sekund albo szesnaście minut, to jest blokada. Nie można wygrać tego filmiku u mnie. Tylko do piętnastu minut na YouTube'a. Tak wygląda droga.
Ktoś mnie właśnie poprosił, żebym nagrał tą drogę kawałek tutaj, bo, bo chce do mnie ktoś tutaj przyjechać samochodem. Ważna sprawa jest. I chcę zobaczyć, czy samochodem wyjedzie, czy nie wyjedzie. Także ja mieszkam tam u góry, całkiem na górce, biały piętrowy dom, dwa kominy, duże podwórko, gospodarstwo. Nie będę już tu piętnastu minut nagrywał, bo to wystarczy już. Także wystarczy do siedmiu minut i koniec. dwa i pół kilometra jest do szosy. Do sklepu będzie gdzieś trzy, trzy kilometry będzie prosto. Tak. Dobra. To by było na razie. Koniec filmu.